C D dwadzieścia pięć, mamy tutaj sześć ramek czerwiu, bardzo dużo pokarmu, bardzo dużo czerwiu, jest bardzo dużo pyłku, e, dosyć duża siła, tak? E, jest to pszczoła, która jest odporna na warozę, pszczoła nieokiełznana, bardzo często agresywna, trzeba na nią uż-, uważać, natomiast tworzy bardzo dużo rodziny, bardzo fajnie się rozwija, ale nie jest to pszczoła super miodna, to jest pszczoła na odporność, na rozwój, ale nie na miód. C D dwadzieścia pięć jest to buckfast oparty.
Obniżyć kamerkę, czy dobrze jest, czy obniżyć?
Co? Dobrze. Jest to buckfast oparty na... Nie powiem na czym. Jest C D dwadzieścia pięć, jest to linia o bardzo wysokiej odporności na warozę, tworząca bardzo duże rodziny, o średniej miodności, bardziej rozwojowa pszczoła. A tak mnie wkurzają te osy, że zaraz robotnice, no kurczę, te osy mnie już wyprowadzają.
Pasek wyjmij.
Co? Dobra. Robotnice C D dwadzieścia pięć są bardzo żółte, bardzo fajne, zaraz je pokażę. To są w ogóle całkiem inne pszczoły. Proszę bardzo. Są takie dziwne, żółciutkie pszczoły, takie chodzące. Jest to linia powiązana genetycznie z psz-, jest to linia powiązana genetycznie z pszczołą, którą nazywa wiele osób kordowan. Ale to nie jest ten kordowan, co wy sobie możecie kupić gdzieś tam u różnych innych hodowców. Jest to materiał pochodzący z regionu, w którym nikt nie, z którego nikt przynajmniej przez dwadzieścia pięć trzydzieści lat nie sprowadzał żadnego materiału do Europy.